Siemanko, z tej strony Kam Szym, witam was w odcinku, w którym pokażę wam, jak zarabiam na co dzień i ile udało mi się zarobić poprzez grudzień oraz połowę stycznia.
You had your heart set on
Pierwszym sposobem, jak zarabiam, jest resell. Kupuję różne rzeczy, taniej wystawiam je drożej. Tutaj możecie zobaczyć, że kupiłem Yunę za 80 kk, zeszła ona za 85 kk, czyli to jest 5 kk na plusie.
walls again, just to set me free. Why do I, baby?
Kolejną rzeczą, jaką kupiłem, jest pudło SP. Kupiłem je za 14 kk, wystawiłem je za 14 700, zarobiłem 700k.
Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Wszystkie itemy, które kupowałem na resell, będziecie mogli zobaczyć, jak schodzą w późniejszej fazie filmu. Teraz pokażę wam, jakie kupowałem, a potem będą odbierane one ze wszystkimi rzeczami. Także tam zobaczycie, za jaką cenę one zeszły. Na tych dzwonkach świątecznych, które kupiłem, zarobiłem dokładnie od sztuki 5 kk.
Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have to seem so.
Kolejnym sposobem, jakim zarabiam, są wszelakie boksy. Najczęściej wystawiam boksy z limitów. Robię limity na swoją postać plus 4 nupy. To wychodzi gdzieś 50 boksów z limitów na dzień. Największą kasę właśnie chyba z nich zarabiam. Dodatkowo dochodzą boksy z rajdów z A7. Robiłem rajdy Karno. Wystawiłem te boksy po 2 kk, ale nie chciały zejść. Zmniejszyłem cenę do 1 kk. Większość zeszła po 1 kk, ale też niektóre zeszły po 800k i zarobiłem z nich.
Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Poza boksami z limitu wystawiam też boksy U7, U8 z Ereni. Jak robię jakieś maratony i mi dropną, sprzedaję je, sprzedają się zazwyczaj po 3 kk. Sprzedaję również boksy z Glacy. Na boksach z Glacy też jest duży zarobek. To robię te rajdy na dwie lub trzy postacie, zależy, ile mi się chce odpalić. I boksy ostatnio z Glacy były w cenie, schodziły nawet po 500k za boksy od U1 do U4. Boksy U6 schodzą tak od 4,5 do 6 kk i boksy U5 tak do 2 kk zejdą, także da się fajną kasę zarobić.
We stay where the music plays, where the lights drop low, where the people sway. Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in. Welcome, my heart so full, I'm devoting.
Myself to the night, there's no motive. We're just listening, we're existing. We stay where the music plays, where the lights drop low, where the people sway.
Podsumowując, ogólnie przez te półtorej miesiąca udało mi się zarobić z właśnie takiego wystawiania boksów z rajdu, jakiegoś resellu, jakiegoś sprzedawania itemów takich z Fernonów, czy to z Expa, które miałem. Udało mi się zarobić 98 kk. Myślę, że było to powyżej setki, ale no zliczyłem to, co było na filmikach. Także da się łatwo zarobić, robiąc sobie rajdy codziennie, coś tam próbując chodzić i warto wystawiać takie rzeczy na Bazar, bo zawsze to kiedyś zejdzie, a zawsze kasa się jakaś przyda. Także dzięki za oglądanie, nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostawić lajka pod filmem i strzelić komentarza dla statystyk. Na razie.